Witajcie, z tej strony Was, a to już drugie spotkanie z Mistrzostwa Europy. Gramy z Włochami tym razem. No to zaczynamy spotkanie. Wygraliśmy. Może nam się... O, a tu akurat wspaniałych zawodników, napastników także. Balotelli z Włoch i Robert Lewandowski, Lewandowski z Polski. To zobaczymy, jak się potoczy to spotkanie. Kto okaże się lepszy? Czy to będą Balotelli, czy może Lewandowski? Kto strzeli więcej bramek w tym spotkaniu? Włochy czy Polska?
So the group stage action now.
Zapraszam do spotkania pomiędzy Włochami. Zaczęli. Bo sam sam. Ciężkie spotkanie będziemy mieli przed sobą, ale mam nadzieję, że zwycięskie.
Got it.
I tu ładnie Mierzejewski jeszcze, ale nie, nie, Lewandowskiego chciał ładnie.
No, that won't target.
Mierzejewski odzyska to. Tutaj ładnie Polacy nie dają zrobić.
Giovinco
Lecz tutaj ładnie go skiwał Dudkę, ładnie skiwał Dudkę. Jak to się, jak on się nazywa?
slides it through.
Nie wiem. Jeśli jakoś mówię błędy, piszcie w komentarzach.
Now Balotelli.
Staram się naprawić.
Oh, that out.
No, Dudka.
That was such a promising counter-attack as well, and they couldn't make the extra numbers count.
Dudka podanie do Mierzejewskiego. Mierzejewski jeszcze raz do Dudki.
This is lovely passing to watch.
Dudka jeszcze raz do Mierzejewskiego. Ładne spotkanie, ale tutaj przejmują. Nie, to nie ma tak piłeczkę.
Evo on the ball.
Trzeba ładnie, dokładnie, technicznie.
Montolivo. Giovinco shoots.
O, a strzał z dystansu. Tam pilnuje.
Very well from that distance.
Podanie do Perkus. Perkus.
Perquis.
Do Murawskiego.
Murawski.
Murawski. Do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski wycofuje do Piszczka.
Lucas Piszczek.
Piszczek ładnie zagrywa do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski ładnie do Błaszczykowskiego, lecz za lekko. Tu nie ma szans dojść do tego Błaszczykowskiego.
Pass cut.
Perkus będzie grał główką.
Booted to safety.
Nie, nogą. Do ma... Mm, dokładnie. Mógł sobie przyjąć to na spokojnie. Wasilewski, ładnie, ładne odzyskanie. Tam był faul, panie sędzio. Faul na, Mierzy... na Wasilewskim.
Here's Balotelli.
Jest Balotelli, ale tutaj Mierzejewski pilnuje, lecz nie udaje się przyjąć tej piłki. Będzie szansa.
He wants to get a cross in from here.
Tutaj dwóch zawodników, ale zjechał ich Balotelli przy piłce.
He's got himself a chance here.
Balotelli strzela! Nie ma bramki na gol!
Full time.
jeden zero!
Scores!
No cóż, Polacy przegrywają.
Italy score the opener.
jeden zero z, z Italią.
Made a mess of it, and he's been punished.
No niestety nie powiodło się w tej połowie.
That's when it becomes the loneliest place in the world for a goalkeeper, when you mess up for your team and there's nowhere to hide.
Może jeszcze odzyskamy, zwiększymy prowadzenie na jeden do jednego.
They get us underway at one nil.
Zremisujemy może jeszcze to spotkanie, a nawet wygramy.
Well, that lifts some of the pressure, but they need to maintain their work rate.
Nic nie wiadomo nigdy.
It's been very good up to now.
Ajajajajaj, panie sędzio faulował, no po raz kolejny fauluje mi tych zawodników.
It'll be a throw-in.
Sędzia nic nie reaguje, no. No Piszczek nie odbiera piłeczki niestety, będzie szansa na dwa zero dla Italii.
And he crosses to the centre.
I nie ma bramki, dobrze, Dudko, podanie do Obroniaka, Obroniak przyjmuje to.
Poor connection.
Mierzejewski, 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 no co jest? Mierzejewski.
Here's Giovinco.
Bardzo ładnie Perkis, ale co, co tam było? Faul? Faul? Kto sfaulował? Nie wierzę, Murawski.
Looking for from this free.
Faul.
Out that he might his option free kick.
Nie było żadnego.
It's a ball in. Still not cleared properly.
Wbija Wasilewski, Wasilewski. Zobacz do Murawskiego, Murawski do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski.
Only one goal in it here with five minutes remaining before half-time.
Błaszczykowski, ajajaj, traci piłkę. Dudka jeszcze próba odzyskania, lecz nieudana.
De Rossi on the ball.
Będzie szansa przed Italią. Italia, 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 nie!
Out towards the byline.
Ładnie Wasilewski. Szczęsny do Piszczka.
Lucas Piszczek. Murawski.
Murawski. No Błaszczyk... Aj, Błaszczykowski chciał się pokiwać i zakończyło się to stratą piłki.
The referee blows his whistle to signal half-time.
Pierwsza połowa nam nie wyszła.
Oh, you've got to create some chances.
Mam nadzieję, i może nawet to zremisujemy.
The one goal separates them then. one nil.
Dobra, Murawski, Murawski do Piszczka, Piszczek. Piszczek, Łukasz, Łukasz do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski, odegranie, aj tam faul był, panie sędzio.
Lucas Piszczek.
Ładnie tutaj znalazł go, ale tu nie doszedł! No, Obraniak, co ty zrobiłeś? Byś się cofnął, to byś miał piłeczkę.
Montolivo.
Dobra, będzie szansa. No, ojej, nie ma piłeczki.
Here's Marchisio.
Nie ma piłeczki jednak.
Balotelli.
Balotelli ładnie zagrał tam. Perkis, mam nadzieję, że odzyskasz tę piłeczkę.
Now he crosses into the centre.
Nie ma Wasilewski, a nie! Jak to wpadło?
They
Ja cię nie mogę! Balotelli, zabiję cię. Zabiję normalnie.
The cross was inch perfect.
Jak to mogłeś to mi wpakować?
It demanded that finish.
Jak?
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
Jak to wpadło?
He gave it everything he had.
Nie no, nie wierzę. Jaki to fuks. Balotelli, nienawidzę cię, chłopie. Dobra, Obraniak idź sam,
Now it's two nil.
Yeah, we've seen it before that one nil can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
nie ma co. Włochy jednak się okazały za ciężką drużyną dla reprezentacji Polski. E, no panie sędzio, faul na Błaszczykowskim, bardzo dobrze.
And that is a yellow card. I think he knew it was coming.
Jest żółta kartka dla, dla Barzagli.
Saw it as soon as he went in for the tackle.
Czy jak on ma tam...
Put him under pressure now. You just can't go round diving in for Challenges like that.
Mo mogę źle czytać. Błaszczykowski wrzutka. Obraniak, Obraniak uderza, ale tutaj dobrze też interweniuje obrońca Włoch.
Cassano.
Dudka, Dudka odzyskuje piłeczkę, Dudka.
sixty minutes on the clock.
Dudka podanie do Mierzejewskiego. Mierzejewski do Benisza. Tam został faulowany, ale przywilej korzyści.
Promising opportunity from the wing here.
Benisz.
A mistimed lunge there.
Benisz, teraz Benisz zostaje faulowany przez Balotelli.
Easy for the ref. Free kick. The referee's gone to his pocket.
Balotelli. Balotelli strzeli bramkę oraz dostał żółtą kartkę w tym spotkaniu.
It's a yellow for a fairly careless challenge he didn't really have to make.
No pięknie.
Could have been another colour too.
Obraniak.
Certainly some sections of the crowd think red would have been more appropriate.
Będzie wrzucał. Obraniak dla Murawskiego, ale najniższego zawodnika wybrałem. <clears throat> Piszczek.
Lucas Piszczek.
Łukasz Piszczek. Strzał z dystansu.
Tried one.
Łukasz Piszczek odbija się od jakiegoś tam zawodników reprezentacji Polski. I niestety będą Włochy przy piłce.
Oh, it's come off a teammate.
Balotelli dostał żółtą kartkę, zdjął go.
Yeah, he may have caught them by surprise, but it was always going to take something pretty special to score from there.
I zdjął go
Unlucky.
tego selekcjoner Włoch.
Montolivo on the ball.
Chyba boi się, że czerwoną zarobi i sobie nie zagra w następnym spotkaniu.
Dudka. The ball's with De Rossi.
Ojej, Dudka ładnie świtał, ale Obraniak nie ogarnął tego.
Balzaretti loses out in a position of some promise.
Piszczek, nie ma faulu, Piszczek, ale niedokładnie, prosto w, obroń, w napastnika Italii. Tu ładnie Piszczek znowu odbiera Błaszczykowski, Błaszczykowski. Błaszczykowski podanie do Dudka.
Dudka
Dudka, Dudka. Ładnie zjechał do Obraniaka od razu.
wants to get this forward.
Obraniak znalazł tam Mierzejewskiego, bardzo ładnie, ale tu przejmuje obrońca Włoch.
De Rossi. This is very pleasing on the eye.
No cóż, <clears throat> jak na razie dwa zero.
Vivo
Dudka ładnie odzyskuje do Obraniaka, Obraniak.
plays this forward.
Obraniak do Lewandowskiego. Lewandowski widzi Obraniaka, pięknie Obraniak. Obraniak wychodzi.
A chance!
Obraniak. Obraniak ładnie.
Oh, he's maybe kept the ball a bit too long there.
Nie oddał strzału. Obraniak strzał z dystansu, nie ma bramki.
And he'll shoot!
Co to był za strzał?
An opportunity missed.
W ogóle siły chyba nie dał w ten strzał.
Well, it was a real opportunity to get right back into this game, but they've got to forget it now and move on.
Gianluigi Buffon nie miał trudności z obroną takiego strzału.
It's gone.
Lewandowski przyjmuje piłeczkę do Mierzejewskiego.
Lewandowski.
Mierzejewski do Lewandowskiego, z powrotem Lewandowski. Do Błaszczykowskiego.
Now a promising attack from a wide position.
Błaszczykowski z powrotem do Lewandowskiego. Lewandowski, Lewandowski strzela!
It's a good run he's making.
Lewandowski nie ma bramki, odbija się od obrońcy Włoch i będzie szansa rzutu rożnego.
He's done very well there. That's a shame.
I thought he showed real drive to get there and have a crack.
Obraniak staje przed rzutem rożnym, rzuca daleko, za daleko, zbyt daleko i nie ma strzału na bramkę.
Can't fault him for effort or commitment there.
Cuts it out.
Jeszcze idzie kontra. Będzie szansa przed Italią.
Someone's got to get on the ball here. They need to get it into the box.
Zatrzymuje go Robert Lewandowski. Nie ma już takiej szybkiej kontry. To już jest chyba koniec spotkania.
Montolivo
Przegramy go dwa zero. A może i być więcej.
tried to play it through.
Nie. Jest dwa zero.
The referee blows his whistle for full time.
Zakończyło się spotkanie. No dziękuję za piękne spotkanie dla Włoch.
There's no escaping it. They've lost and it hurts.
No przegraliśmy niestety, zdarza się.
Our thanks to co Presenter Jim Beglin. That brings to a close our
Nie wiem, co tu powiedzieć. Zobaczymy, jak tam będzie tabela się przedstawiała. No Włochy mają trzy punkty. Włochy już mają chyba zapewnione wejście. No teraz będzie szansa, bo będziemy grali ze Słowakami. No jak z nimi wygram, albo ze Słowenią. Zależy. No zależy od tego spotkania, co teraz będzie. Mam nadzieję, że wygramy. Jeśli nam się nie uda, no trudno. Jeśli się uda, będę szczęśliwy. Jeśli wam się podobał ten odcinek, subskrybujcie, łapkę w górę, lajkuj, no, czy nie lajkujcie i polecajcie znajomym. Do zobaczenia w następnym odcinku Bobas.